Jeśli chodzi o zaburzenia endokrynologiczne, to faktycznie jest tak, że to jest bardzo duża grupa pacjentów. Szacuje się, niektórzy nawet mówią, że to jest co piąty Polak ma, czy będzie miał w historii swojego życia jakieś problemy z tarczycą.
Dlatego że zaburzenia czynności tarczycy powodują problemy z prokreacją, z zajściem w ciążę. Bardzo ważne jest, żebyśmy się ważyli. Nadmierne przybieranie na wadze może świadczyć o niedoczynności tarczycy bardzo zaawansowanej, chudnięcie o nadczynności tarczycy. Nawet nerwowość. To nie znaczy, że co siedem lat nam się charakter zmienia, tylko być może mamy nadczynność tarczycy i dlatego jest nam ciągle gorąco. Wszyscy zamykają okna, my otwieramy, wszyscy chodzą ciepło ubrani, my chodzimy w krótkim rękawie, bo nadmiar hormonów tarczycy tak właśnie yy, się wyraża.
Czy leczenie chorób przewlekłych musi oznaczać bieganie od specjalisty do specjalisty i zmaganie się z poczuciem, że żaden lekarz nie widzi całego obrazu? Otóż nie. Od niedawna w polskim systemie ochrony zdrowia działa nowe rozwiązanie opieka koordynowana w podstawowej opiece zdrowotnej. I dziś o tym rozwiązaniu będę rozmawiała z dwójką ekspertów. Moim pierwszym gościem jest pan doktor Aleksander Biesiada, wiceprezes Polskiego Towarzystwa Medycyny Rodzinnej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
A w drugiej części naszej rozmowy dołączy do nas pani doktor Anna Osowska, endokrynolog. A dlaczego endokrynolog? A bo dziś rozmawiamy o ścieżce poświęconej właśnie zaburzeniom endokrynologicznym. Panie doktorze, no to moje pytanie od razu jest takie. Jakie schorzenia, jakie problemy ze zdrowiem sprawiają, że pacjent może właśnie zostać objęty opieką koordynowaną, tą endokrynologiczną?
Szanowni Państwo, Pani redaktor, rozmawiamy tutaj o najczęstszych schorzeniach tarczycy. Te zostały włączone do opieki koordynowanej i z tych pacjenci mogą skorzystać. Myślę tutaj zarówno o niedoczynności tarczycy i to przeróżnej, bo proszę pamiętać, że etiologia, przyczyna tej niedoczynności może być bardzo różna, od takiej, w której nie jesteśmy w stanie określić, jest to wpływ genów środowiska, po taką, gdzie na przykład dochodzi do, nie wiem, operacji tarczycy, usunięcia jej. W takich wypadkach również ta opieka może być prowadzona następowo w ramach podstawowej opieki zdrowotnej w opiece koordynowanej. Mówimy o tak zwanej subklinicznej niedoczynności tarczycy, więc w takich sytuacjach również. Mamy oczywiście obszar nadczynności tarczycy, rzadziej się zdarzających sytuacji klinicznych, ale również tacy pacjenci mogą pozostawać pod opieką w ramach opieki koordynowanej w P O Z. No i mamy takie sytuacje, w których tarczyca funkcjonalnie działa prawidłowo, ale są jakieś inne zaburzenia, na przykład występują guzki tarczycy w takich sytuacjach również. I to jest o tyle ważne, że no wtedy dzięki temu no rzeczywiście lekarz rodzinny ma praktycznie pełne spektrum możliwości diagnostycznych w takich sytuacjach klinicznych, a więc rzeczywiście no, jest w stanie objąć bardzo szeroką grupę pacjentów opieką.
No proszę powiedzieć, w pana codziennej praktyce wielu pan takich pacjentów widzi właśnie z tymi schorzeniami, których tutaj pan nam sporo całkiem wymienił.
No tak, jeśli chodzi o zaburzenia endokrynologiczne, to faktycznie jest tak, że to jest bardzo duża grupa pacjentów. Szacuje się, niektórzy nawet mówią, że to jest co piąty Polak ma, czy będzie miał w historii swojego życia jakieś problemy z tarczycą. A więc no, to jest ogromna populacja i rzeczywiście widać tych pacjentów w podstawowej opiece zdrowotnej, zwłaszcza pacjentów z niedoczynnością tarczycy, ale także pacjentów z guzkami tarczycy, które no, czasami według wytycznych powinny być okresowo obserwowane, choćby w ultrasonografii tarczycy. No i te narzędzia są w ramach opieki koordynowanej, są w koszyku tym podstawowym P O Z-u. Jak to połączyć w całość, to wygląda na to, że rzeczywiście dużą grupą tych pacjentów możemy się w P O Z-cie skutecznie zaopiekować.
Pamiętam czasy, kiedy mój lekarz rodzinny mógł mi chyba zlecić tylko T S H, jak chciał sprawdzić, co tam w tej mojej tarczycy się dzieje. Jak to wygląda teraz w opiece koordynowanej?
No te czasy minęły, zwłaszcza w tych placówkach, które właśnie mają model opieki koordynowanej w ścieżce endokrynologicznej. Proszę pamiętać, że to nie są wszystkie placówki w Polsce, ale tak jak tutaj się dzisiaj spotykamy, to mogę potwierdzić, że te ostatnie dane z N F Z-u, które widziałem, to jest ponad czterdzieści pięć procent placówek, które mają już umowy na świadczenia w ramach opieki koordynowanej i ponad połowa populacji polskiej objęta możliwością udziału w takiej opiece w ramach P O Z-u. I to są bardzo dobre wiadomości, bo ten system budowany no w zasadzie od początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nam się rozrasta. To pierwsza kwestia. Druga kwestia to kwestia związana właśnie z tym, jak tutaj ten pacjent w, w ramach tych badań, z czego on tak naprawdę może skorzystać. Może skorzystać z tego, co jest w ramach tej podstawowej opieki zdrowotnej. Myślę o ultrasonografii tarczycy, o T S H, o hormonach wolnych, czyli F T trzy, F T cztery. To jakby było i jest i do tego dokładamy kolejne elementy. I wśród tych kolejnych elementów znajdują się przeciwciała przeciwtarczycowe. Ważna kwestia, jeśli chcemy, podejrzewamy u pacjenta występowanie chorób autoimmunologicznych tarczycy, no choćby choroby Hashimoto. Możemy podiagnozować pacjenta w ramach tej ścieżki opieki koordynowanej i albo wykluczyć, tak też możemy zrobić, albo potwierdzić i objąć takiego pacjenta leczeniem. To oczywiście przeciwciała anty-T S H, anty-T G i anty-T P O. No i mamy możliwość wykonania biopsji tarczycy.
No to całkiem spory arsenał tera-, diagnostyczny.
Tak, bardzo, bardzo spory i rzeczywiście jest tak, że to tutaj placówki najczęściej te badania laboratoryjne wykonują no samodzielnie, bo to jest z pobrania z krwi, często w tym samym punkcie pobrań można wykonać to badanie. Wtedy pacjent nie musi z P O Z-u być przekierowywany do ambulatoryjnej opieki specjalistycznej. Wszystko może być zrobione na miejscu tam, gdzie jest, czyli w ramach placówki P O Z w punkcie pobrań albo w innym miejscu, w którym jest podpisana umowa na badania laboratoryjne. No i lekarz P O Z jest w stanie ocenić ten wynik badania i potem decyduje, czy sam będzie leczył tego pacjenta, będzie prowadził to leczenie, czy skorzysta z konsultacji endokrynologicznej i znowu tutaj są różne opcje. Może to zrobić bezpośrednio w opiece koordynowanej i takie sytuacje bardzo często mają miejsce. O to w zupełności wystarcza. Czasami pojedyncza konsultacja daje już no, takie upewnienie, co należy dalej robić z tym pacjentem, w którą stronę diagnostykę popychać, zwłaszcza jeśli mamy na przykład niecharakterystyczny obraz W U S G, podejrzenie guzków, które być może powinny podlegać jakiemuś dalszemu monitorowaniu albo na przykład nakłuciu w ramach tej biopsji. Albo jeżeli są duże wątpliwości, zawsze może tego pacjenta przekierować dalej do ambulatoryjnej opieki specjalistycznej, czyli na tych samych zasadach, które obowiązywały do tej pory.
Czy taka konsultacja z endokrynologiem jest szybsza dzięki opiece koordynowanej?
Jest zdecydowanie szybsza, to widzimy, to Polskie Towarzystwo Medycyny Rodzinnej wspólnie z Fundacją My Pacjenci przeprowadziło takie badanie i widać wyraźnie, jak skraca się ta ścieżka pacjenta do choćby ustalenia rozpoznania. No bo jeżeli wcześniej było tak, że P O Z nie mógł wykonać tych przeciwciał w ramach kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia, a dziś może, no to automatycznie przyspiesza nam się ten moment, kiedy wiemy, o jakiej chorobie rozmawiamy z pacjentem, no i wiemy, co w związku z tym medycznie dalej powinniśmy robić, ale też bliżej jest ten konsultujący pacjenta lekarz specjalista endokrynologii. I znane są takie przypadki w Polsce, w których udało się pacjenta, pacjentowi szybko wyłapać problem w obrębie tarczycy. Udało się zdiagnozować nie tylko laboratoryjnie, ale pod kontrolą ultrasonografii stwierdzić obecność guzków. Była szybka konsultacja endokrynologiczna możliwa i endokrynolog zdecydował, że to jest zdecydowanie guzek, żeby go kłuć. No i okazało się niestety w przebiegu takiego badania, że to są problemy nowotworowe i ten pacjent no, miał bardzo skrócony ten, ten etap postawienia tej diagnozy do przekazania do dalszego leczenia. No i oczywiście to dalsze postępowanie już nie leży w gestii podstawowej opieki zdrowotnej, ale ta weryfikacja no, jest możliwa i może być dużo szybsza.
Jasne. Mhm. To można powiedzieć, że taki sprint się zrobił diagnostyczno-terapeutyczny w P O Z dzięki opiece koordynowanej, że nie jest maraton.
Myślę, że to jest maraton, bo mówimy tutaj o pacjentach z chorobami przewlekłymi, więc tutaj jakby no taka sytuacja, ale na etapie diagnozowania rzeczywiście jesteśmy sobie w stanie tymi licznymi badaniami, które nam tutaj doszły, do tego skrócić tą, no ten moment, kiedy pacjent rzeczywiście wie, co mu jest, kiedy jego lekarz rodzinny wie, co temu pacjentowi faktycznie dolega.
No ale na tym etapie diagnozowania, prawda? Wszystkim, wszystkim kamień z serca spada, lekarzowi, pacjentowi. Panie doktorze, proszę mi powiedzieć, czy ten model, o którym rozmawiamy, uzupełniają jeszcze jakieś dodatkowe porady? Bo choroby tarczycy to często też potrzeba zmodyfikowania na przykład diety. Czy tutaj jakiś dietetyk pomoże pacjentowi?
Absolutnie tak. Jeżeli placówka podstawowej opieki zdrowotnej ma Uruchomioną opiekę koordynowaną, to znaczy, że realizuje porady edukacyjne i porady dietetyczne. Tych porad może być maksymalnie do dziewięciu w ciągu roku, to już jest całkiem sporo i to mogą być one dowolnie ustalane. To może być, mogą być tylko spotkania z dietetykiem albo spotkania z edukatorem, najczęściej z panią pielęgniarką i dietetykiem, albo tylko z edukatorem. No, system może być mieszany, ważne, że do dziewięciu w ciągu roku. I absolutnie tutaj zarówno rola edukacyjna, na przykład pań pielęgniarek w kontekście na przykład wytłumaczenia, proszę pamiętać, w chorobach tarczycy regularny nadzór, oznaczanie właśnie wartości T S H na przykład w toku terapii, czy moment brania leku, tak, bo to nie jest wszystko jedno, jak te lekarstwa są brane, to jest coś, co pacjentowi trzeba wytłumaczyć. A z drugiej strony są zalecenia żywieniowe, dietetyczne, ma pani redaktor rację, czyli ułożenie tego postępowania żywieniowego z uwzględnieniem z jednej strony problemów tarczycowych, no tu nie wiem, to mikroskładniki, powiedzmy witamina D, ale też proszę pamiętać, że pacjenci na przykład z niedoczynnością są narażeni na ryzyko zaparć większe, więc tą dietę też trzeba trochę pomanewrować. No a z drugiej strony znowu pamiętajmy, że chorobom tarczycy często towarzyszą inne schorzenia. Nadmierna masa ciała, problemy z ciśnieniem tętniczym, hipercholesterolemia, więc znowu to z-, ta praca tego dietetyka no, musi uwzględniać wszystkie te elementy.
Ja tak pytałam o dietetyka, bo podobno jest tak, że jak mamy na przykład niedoczynność tarczycy, to nam metabolizm trochę zwalnia, więc łatwiej też o dodatkowe kilogramy do dźwigania, prawda?
No tak, na pewno jest tutaj rola y, żywienia bardzo duża. Są zresztą zalecenia w niedoczynności tarczycy, tu, tu właśnie wspomnianej przez panią redaktor, choćby wydane przez Narodowe Centrum Edukacji Żywieniowej. Dietetycy to wiedzą. No jest trudno lekarzowi rodzinnemu, kiedy ma ograniczony czas na rozmowę z pacjentem, wszystko to w tych tam powiedzmy, nie wiem, piętnastu minutach wytłumaczyć, czy nawet w dwudziestu czy trzydziestu, więc wtedy jest więcej osób. Co więcej, nam się ta edukacja też dzieli, bo proszę zobaczyć, wtedy nie jest tak, że pacjent siada naprzeciw mnie i ja mu muszę wszystko naraz wytłumaczyć. Mogę to zrobić po kawałku, mogę to zrobić z pomocą dietetyka, pielęgniarki edukującej. Pacjent lepiej zapamięta, będzie lepiej nadzorowany w tym procesie swojej terapii.
Chwalą sobie pacjenci. My mamy taką skłonność do narzekania. Nawet się mówi, że niezadowolony powie dziesięciu osobom, a zadowolony co najwyżej jednej.
Ja pamiętam reakcję pierwszej swojej pacjentki, i to było jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jak zaczynaliśmy. I to było tak, że pacjentka ode mnie wyszła z tym indywidualnym planem opieki medycznej i miała tam między innymi zalecane te przeciwciała. No i tak usiadła na korytarzu i ja też wyszedłem za nią, żeby poprosić następnego pacjenta, ale ona mnie jeszcze nie widziała i ona usiadła obok i tam siedziała jej córka i ona mówi tak, no patrz, co ten doktor mi tu wystawił, to ja to chyba prywatnie muszę zrobić. No, tak, bo no jakby nie, nie było dowierzania, że to wszystko można zorganizować w ten sposób w ramach N F Z-u. Więc myślę, że pacjenci są zadowoleni, natomiast no, powinniśmy o tym mówić, powinniśmy edukować, zachęcać kolejnych y, pacjentów do y, zgłaszania się do swoich lekarzy rodzinnych, a także zachęcać przychodnie P O Z-u, żeby w ten model opieki wchodziły.
Jak zapowiadałam na początku, po serii pytań do pana doktora Biesiady, czas na pytania do pani doktor Anny Osowskiej, endokrynolog. Dzień dobry, pani doktor.
Witam.
Witam. Takie czary można z dwóch materiałów zrobić jeden. Pani doktor, rozmawiałam z panem doktorem Biesiadą o tym, co daje opieka koordynowana pacjentowi z chorobami endokrynologicznymi i chciałam zapytać, czy pacjent może liczyć na równie dobrą opiekę w, w P O Z-cie u lekarza rodzinnego, jak w ambulatoryjnej opiece specjalistycznej, czyli w takiej tej sytuacji tradycyjnej, kiedy lekarz rodzinny kierował pacjenta do endokrynologa, no i u tego endokrynologa pacjent już był najczęściej leczony przewlekle.
Jak najbardziej. Dlatego, że y, przypomnijmy, że w tej chwili pacjent leczy się w podstawowej opiece zdrowotnej u specjalisty. U specjalisty medycyny rodzinnej. Czyli jest to równoważna specjalizacja ze, spac- ze specjalizacją endokrynologa. Więc jak najbardziej pacjent ma bezpieczeństwo, zapewnioną niesamowitą wiedzę na wysokim poziomie lekarza rodzinnego. Mało tego, bardzo dobrze, gdy mu zaufa i zda się na niego, czyli to lekarz rodzinny zdecyduje no, potrzebę ewentualnego skierowania pacjenta do endokrynologa.
Pani doktor, pani i prowadzi P O Z, i jest lekarzem endokrynologiem, który konsultuje pacjentów w ramach opieki koordynowanej. Jak to wygląda w praktyce? Pani tych pacjentów widzi, czy rozmawia z lekarzem?
Są dwie możliwości, co mnie bardzo cieszy. Jest możliwość taka, że lekarz kieruje do mnie pacjenta z takim listem, w którym opisuje problem, z jakim pacjenta do mnie kieruje, bądź też jest druga możliwość, pisze do mnie, wysyła do mnie maila, do którego, w którym omawia problem i załącza badania pacjenta. Ja wtedy analizuję te badania i daję takie wskazówki temu lekarzowi, gdyż co jest najistotniejsze w opiece koordynowanej, tam nadal pacjenta leczy jego lekarz rodzinny. Ja jestem takim telefonem czy mailem do przyjaciela albo kołem ratunkowym, czyli w sytuacji, kiedy albo stan pacjenta się skomplikuje, albo ma jakieś wątpliwości, które wynikną w trakcie leczenia i lekarz ma wątpliwości, wtedy może zapytać mnie, endokrynologa, co z danym konkretnym pacjentem, ale i mając da- konkretny problem, co dalej czynić.
Pani doktor, a co z pacjentami, którzy byli pod opieką poradni specjalistycznej endokrynologicznej, ale na przykład ich lekarz rodzinny wstąpił na ścieżkę opieki koordynowanej? Czy oni mogą korzystać z tej opieki koordynowanej? Jak to wygląda?
Nie da się korzystać równolegle, czyli to odpada. Czyli sytuacja, kiedy pacjent chodzi do lekarza rodzinnego i sprawdza, To jego ordynację ze specjalistą, czyli w poradni endokrynologicznej, to odpada. Natomiast jest taka możliwość, i to jest też bardzo istotne, że jeżeli pacjent był pod opieką specjalisty, a w tej chwili lekarz rodzinny włącza go w opiekę koordynowaną, to znowu lekarz może konsultować się, ale w uzasadnionych przypadkach z, ze specjalistą, przy czym to już zazwyczaj nie będzie ten sam specjalista, do którego chodził pacjent, tak?
Mhm.
Bo to wszystko zależy od tego, z jakim specjalistą lekarz P O Z-u podpisał umowę w ramach opieki koordynowanej.
No to co jest korzystniejsze dla pacjenta z chorobą tarczycy, pani doktor? Prowadzenie go przez lekarza rodzinnego czy przez specjalistę w A O S-ie?
Dla pacjenta najważniejsze jest, żeby był dobrze zdiagnozowany i dobrze leczony. I wszystko jedno, czy będzie to robił endokrynolog, czy będzie to robił lekarz rodzinny.
Mhm.
Zadaniem pacjenta jest, żeby stosować się do zaleceń i w sytuacjach, kiedy ma jakiekolwiek wątpliwości, żeby zgłosił się z nimi do swojego lekarza prowadzącego. I tu rodzi się pytanie, czy może pacjent od tak, mając wątpliwości, zgłosić się, zwrócić się do swojego endokrynologa, czyli do poradni specjalistycznej? Nie, bo ma wyznaczony termin, czeka na terminy. Ale czy ten sam pacjent, który jest objęty opieką koordynowaną, w poradni swojej w P O Z-cie, może zwrócić się do swojego lekarza, gdy ma wątpliwości? Tak, ponieważ lekarz rodzinny jest blisko pacjenta i nie ma limitu przyjęć, czyli pacjent tyle razy może się do nas w P O Z-cie zwrócić, ile razy w jego ocenie jego stan zdrowia tego wymaga.
Mhm. Jasne. Pani doktor, y, proszę powiedzieć, czy pani jako specjalistka może uzupełnić y, diagnostykę, którą wykonał już lekarz rodzinny na poziomie P O Z-u, no ale konsultuje pani pacjenta, no i mówi, dobra, ten arsenał troszeczkę jest za mały, jeszcze bym te badania y, uzupełniła o coś dodatkowego. Czy taki konsultujący endokrynolog może dodatkowo coś zlecić?
Ja tylko doradzam. Wiem, jaki zakres badań jest w podstawowej opiece zdrowotnej i w moim przypadku, moich konsultacji są dwie sytuacje. Albo na podstawie tych badań, które wykonano w podstawowej opiece zdrowotnej, doradzam lekarzowi, jak ma dalej prowadzić pacjenta, kiedy na przykład ma powtórzyć te badania, czy ma zlecić dodatkową biopsję, czy ma zmienić dawki hormonów tarczycy, albo też zalecam, żeby jednak skierował pacjenta do poradni specjalistycznej już pod opiekę, nie na konsultację, gdyż w moim rozumieniu obecny stan pacjenta przekracza już zakres uprawnień, możliwości podstawowej opieki zdrowotnej. Taka jest rola opieki koordynowanej i moja jako konsultanta w opiece koordynowanej.
Pani doktor, to jeszcze przypomnijmy, jakie w ogóle schorzenia Kwalifikują pacjenta do opieki koordynowanej, tej endokrynologicznej w P O Z-cie?
Są to choroby tarczycy. Mamy tu do czynienia z niedoczynnością tarczycy i przypomnę, że niedoczynność tarczycy może być wrodzona i to jest jedno dziecko na cztery tysiące urodzeń, ale u osób dorosłych jest ona częstsza, to jest około od pięciu do dziesięciu procent, mówi się piętnastu procent, a po sześćdziesiątym roku życia około dwudziestu procent dorosłych ma już niedoczynność tarczycy. Mężczyźni chorują pięć razy rzadziej niż kobiety. Czyli tej niedoczynności tarczycy rozpoznawanej jest bardzo dużo. I to jest schorzenie, które może prowadzić lekarz P O Z-u w ramach opieki koordynowanej. Drugą taką grupą jest nadczynność tarczycy, przy czym przyczyny nadczynności tarczycy są bardzo różne. Jedne z nich mogą być prowadzone w podstawowej opiece zdrowotnej i o tym decyduje lekarz, ewentualnie gdy konsultuje, doradza mu konsultant endokrynolog, a inne no już są od początku prowadzone, czy na przykład w szpitalu, zależy od objawów pacjenta. I trzecia grupa schorzeń to jest wole tarczycy, czyli powiększenie tarczycy. I też są różne rodzaje tego wola. Są, jest wole, które wydziela hormony tarczycy w nadmiarze, czyli jest to wole nadczynne, bądź też słabo pracuje to wole, ta tarczyca, jest leniwa ta tarczyca, czyli jest niedoczynność tarczyca, bądź prawidłowo działające wole, czyli tarczyca, przy czym może takie wole dawać objawy uciskające, tak? Czyli dławi pacjenta, bo pamiętamy, że tarczyca jest to nieparzysty narząd, który znajduje się na szyi, tak?
Mhm. Taki w kształcie motyla trochę, prawda?
W kształcie motyla, tak? I, i nieraz widzimy osoby z bardzo powiększoną szyją, tutaj szyją, obwodem szyi, tutaj uczulam nas, żebyśmy się sobie przyglądali, czyli żebyśmy nie patrzyli sobie tylko w oczy, ale też obserwowali, jak wygląda nasza szyja.
To wole tarczycowe, pani doktor, ono jest tożsame z chorobą guzkową tarczycy?
Nie, może być wole guzkowe, czyli y, po, może być wole, to znaczy powiększenie tarczycy.
Mhm.
I są różne stopnie wola, czyli że widać je dopiero w, w badaniu U S G, ale jest takie, które widzimy, po prostu patrzymy na człowieka i widzimy, że ma zniekształconą szyję, może być zniekształcona guzowato, ale może być e, niewielkie powiększenie tarczycy i może znajdować się w niej jeden guzek. E, Może być wiele tych guzków, a może być wole bezguzkowe. Wszystko to widać albo w badaniu palpacyjnym, albo w uzupełnionym przez badanie U S G tarczycy, która jest w kompetencjach lekarza rodzinnego.
Mhm. Pani doktor, to jeszcze taka rada praktyczna. Jestem pacjentem swojego lekarza rodzinnego. Widzę najczęściej przy okazji jakiejś infekcji sezonowej. Kiedy Mam szansę wstąpić na tą ścieżkę. Jakie objawy, może tak będzie bardziej prawidłowo zadane to pytanie, mogłyby sugerować, że jednak u mnie coś z tą tarczycą dzieje się coś złego? Tu pani wspomniała o tym wolu, tak? Jeżeli nam się ten obwód szyi powiększa, no to taki ewidentnie, rozumiem, już nie sygnał, ale syrena alarmowa. Ale co jeszcze może nas naprowadzić na trop chorób tarczycy?
Ech, może tak, zanim powiemy o objawach, to życzę oczywiście tego, żeby, żeby tylko jakieś drobne infekcje czy wizyty bilansowe panią prowadziły do, do lekarza rodzinnego. I tutaj e, trzeba podkreślić, że bardzo wiele chorób e, przebiega właściwie bezobjawowo. Dlaczego bezobjawowo? Dlatego, że my przyzwyczajamy się do pewnych naszych niedyspozycji. Czyli jak, jak szybciej się męczę, no to wolniej chodzę, a może się zdźwigałam, może się napracowałam.
Mhm.
Jak szybciej mi bije serce, co może być objawem nadczynności tarczycy, to myślę, pomyślę sobie, a może biegłam, może jestem za ma-, a może jestem za mało wysportowana, tak?
Za dużo kawy może wypiłam. Mhm.
Czyli mamy taką tendencję do e, takiego niezauważania naszych niedyspozycji. Więc e, radzę, żeby nie czekać na to, aż nam coś będzie dolegało, tylko skorzystać ze znakomitego programu, który w tej chwili jest w podstawowej opiece zdrowotnej Moje Zdrowie. Ten program już w maju.
Powiedzmy o nim coś więcej.
Warto założyć sobie internetowe konto pacjenta i samemu wypełnić ankietę i skierować się na te badania. Dalej poprowadzi już nasza przychodnia. Zalecam, proponuję. Sama wykonałam sobie taki ten test, tę ankietę, żeby sprawdzić, jak to działa.
Mhm.
Już to ruszyło w mojej przychodni w Sępopolu. Wielu pacjentów też o tym wie, ale uważam zdecydowanie za mało. I to jest możliwość, to jest, to daje możliwość e, wykrycia jakichś odchyleń, kiedy tak naprawdę nasz, w naszym rozumieniu nic nam nie dolega.
Mhm. Pani doktor, to jeszcze się zatrzymam, bo to jest program już od dwudziestego roku życia, czyli mamy dwadzieścia lat, możemy raz na pięć lat z tego programu skorzystać, po pięćdziesiątym roku życia raz na trzy lata. I czy wśród tych badań są jakieś, które mogą lekarzowi nasunąć podejrzenie, o, u tego Kowalskiego coś z tarczycą się może dziać?
Tak, jest to bardzo dobrze pomyślany program. Bardzo dobrze i on, ten program daje tak ankieta najpierw, tak, i zależnie od tego, jak odpowiemy na ankietę, na pytanie ankietowe, takie, tak, takie otrzymamy skierowania na badania, tak?
Mhm. Taki wywiad medyczny, tak? Trochę?
Czyli to jest nie tylko są choroby tarczycy, to jest nie tylko cukrzyca, ale i w kierunku raka jelita grubego, czyli, czyli w kierunku chorób, które najczęściej występują i które nie muszą skracać naszego życia, jeżeli w porę zostają wykryte. I druga sprawa, druga część pani pytania, czyli a objawy. Jeżeli e, Waga. Bardzo ważne jest, żebyśmy się ważyli. Nadmierne przybieranie na wadze może świadczyć o niedoczynności tarczycy bardzo zaawansowanej, chudnięcie o nadczynności tarczycy. Jeżeli mamy tachykardię, nadczynność tarczycy.
Czyli szybki rytm serca, tachykardia.
Tak, tak. Szybki rytm serca, bardzo wolny rytm serca, męczenie się, niedoczynność tarczycy, sucha skóra łuszcząca się, niedoczynność tarczycy. Nawet nerwowość. To nie znaczy, że co siedem lat nam się charakter zmienia, tylko być może mamy nadczynność tarczycy i dlatego jest nam ciągle gorąco. Wszyscy zamykają okna, my otwieramy. Wszyscy chodzą ciepło ubrani, my chodzimy w krótkim rękawie, bo nadmiar hormonów tarczycy tak właśnie yy, się wyraża.
Proszę, taki nieporządny, niepo, nie, niepozorny narząd, a taki zawiadowca, prawda? Wielu procesów metabolicznych i naszego samopoczucia.
Tak, i tutaj też warto zwrócić się zarówno do seniorów, jak i do młodych kobiet, dlatego że zaburzenia czynności tarczycy powodują problemy z prokreacją, z zajściem w ciążę. Choroba Hashimoto, o której się tak dużo mówi, osiemdziesiąt procent niedoczynności tarczycy powodem jest właśnie autoimmunologiczne zapalenie tarczycy. Stąd zachęcam też młode osoby, aby uczestniczyły w programie Moje Zdrowie, żeby zawczasu sprawdzić, jak działa ich tarczyca. Natomiast osoby wiekowe, seniorów, zachęcam do tego też jak najbardziej, mogą, nie muszą zakładać ten nowego konta pacjenta, mogą zwrócić się do swojej przychodni, dlatego że bardzo część, często odpowiadającą, tarczyca odpowiada za nie tylko spowolnienie, zniedołężnienie starczy, zaburzenia pamięci, osłabienie, niewydolność serca i inne objawy, które łączy się z wiekiem.
Mhm.
A wystarczy poprawić funkcję tarczycy i nasz senior znowu jest sobą.
Nasz senior będzie żył długo i szczęśliwie.
Dokładnie.
Myślę, że to jest dobra kropka nad i w naszej rozmowie. Bardzo dziękuję. Z nami w studio pani doktor Anna Osowska, specjalistka endokrynologii.
Dziękuję bardzo.